Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj razem z Wiktorią będziemy wykonywać challenge przygotowane przez naszych chłopaków, czyli przez Pawła i Bartka, ale nie będą to takie zwykłe challenge, bo będziemy musiały je wykonywać w takich okularach. Te okulary są tak skonstruowane, mają taki tutaj wystający szkło, nie wiem jak to nazwać.
Takie... nie.
Takie coś wystającego, które pozwala nam widzieć wszystko do góry nogami. I to będzie utrudnienie w tych challenge'ach, bo te challenge powinny być proste, tak jak tutaj chłopacy mówili.
Pozwólcie, że się wtrącę. Dzień dobry. Ja tylko chciałem powiedzieć, że w tych okularach robi się cokolwiek bardzo ciężko. I wygląda to mniej więcej w taki o sposób. Także no pole widzenia jest dość ograniczone.
Oczywiście zanim przejdziemy do pierwszego challenge, to możecie zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i zostawić łapeczkę w górę. Zasady tego odcinka będą bardzo proste. Za każdy wykonany challenge dostaniemy punkt i ta osoba, która będzie miała najwięcej punktów, wygrywa, a osoba, która przegrywa,
Ale co wygrywa?
no wygrywa gofra od przegranej osoby.
Dobra.
Dobra. No jest wszystko super.
Deal.
Kto wykonuje pierwszy challenge i jaki jest pierwszy challenge?
Może zacznijmy od ciebie, bo to twój film. Załóż okulary.
Ja przepraszam, że my będziemy wyglądać jak minionki w sumie w tych okularach cały dzień dzisiaj.
Tak podniesiesz tak minionek.
Dzień dobry. <laughs> Dobra.
I załóż GoPro. <laughs> Także w ogóle będziesz wyglądać komicznie. Pierwsze wyzwanie będzie napicie się z butelki. Kto zrobi to szybciej, zdobywa punkt.
A wydaje mi się, że to będzie łatwe.
Przed chwilą się mnie pytałeś, czy patrzysz w górę, czy w dół.
No właśnie, no właśnie.
Więc nie wiem, czy to będzie takie łatwe, bo mam wrażenie, że już tracisz orientację.
Nie.
Dobra, zamykaj oczy.
Dobra, zamykam.
Ufamy ci, że zamykasz.
Jak mi poszło?
Nie było tak źle.
Było ciężko?
Nie, ogólnie łatwe jest. Słyszysz, gdzie jest położone mniej więcej, ale na wyczucie wiesz, gdzie trafić butelką, no bo automatycznie od dziecka się uczysz.
No zaczęliśmy od najłatwiejszego.
Tak, no. Dobra, oddaję ci wszystko. <laughs> I ten uśmiech.
No Wiktoria chyba robiła to dłużej.
Bo Ola miała duże okulary na sobie.
No, to też jest prawda, ja mogłam już tak mniej więcej wyczuć, gdzie to i jak.
Dobra, kolejne zadanie już nie będą od tego zależne.
To jest takie śmieszne, to wygląda, jakby kamera była na suficie.
Nie? No, jakby zwisała z sufitu.
W drugim zadaniu będziecie musiały napisać na tabliczce moje imię.
Okej, dobra.
<laughs> Jak, no ja nie mogę, jak ona wygląda, nie?
Jeszcze masz tak ściśnięty nos, całkowicie. I pierwszy odcinek na kanale, a ty wyglądasz tak pięknie.
Jesus, jak ty... Najbardziej korzystnie.
Uwaga, czas, start.
Nie, czekaj. P.
Ej, jaka pycha.
W. O.
Dobra, czas stop.
O, ja nie spodziewałam się, że tak będziemy pisać. No ale ma to sens. Jak napisałaś.
Zobacz, co napisałaś.
Co?
No tak, no ale to jest napisane tak w odbiciu lustrzanym.
Ale czekaj, czekaj.
Tak, w odbiciu lustrzanym jest, ale da się przeczytać.
No.
Także jest okej.
Da się przeczytać, no.
Zaliczamy.
Dobra.
Ale to nie było łatwe, serio.
Dobra, uwaga, czas, start.
<laughs> O kurde. Dobra. Nie wiem, jak to napisałam, ale to jest ciężkie.
Ale napisać i lepiej, no ale jakby ja
Ola zrobiła to szybciej i lepiej.
Ty nie zrobiłaś odbicia.
nie...
Nie zwróć uwagi odbicia.
Tak, Ola myślała w głowie, żeby zrobić odbicie, a ty nie zrobiłaś totalnie odbicia lustrzanego.
Co ty jeszcze piszesz?
Ja piszę tak dla siebie. A widzicie, a ja jakby nie myślałam o tym, w sensie to jest tak śmieszne. Ja nie wiem, co ja... Aha, to, ale tu jest tak...
Ale słuchaj, jak rysowałaś to?
Wiesz czemu? Bo masz wrażenie, że widzisz do góry nogami, a twój mózg jakby i tak pisze normalnie.
Ja nie wiem, jak to napisałam. Tak, dokładnie. I to było to.
Tak. Także no jak możecie zauważyć, za pierwszym razem Ola napisała normalnie. Nie tak jak Wiktoria, czyli do góry nogami, tylko napisała normalnie. Zadanie numer 3, złóż długopis, taki rozkręcony. Są trzy elementy, zwykły, najprostszy, już widać, że dość sorany długopis. Czas, start.
Ja nie... Dobra.
Nie możesz trafić?
Trafiłam.
Dawaj, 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 dawaj.
Mam.
20 sekund około.
Dobra. Ale to jest ciężkie, żeby zrobić coś, cokolwiek w tych okularach.
Uwaga, czas, start.
Wygram dla was tego Fremisiu.
Stop. No ewidentna przewaga tutaj Wiktorii.
Aha.
Wiktoria?
Aha.
No.
Tak, czyli póki co jest 2-1.
Ja wygrywam, tak?
Tak. Rico, co oni odwalają? Co oni robią, Rico, co?
Patrz. On jest tak zażenowany, że poszedł spać.
Obydwie jesteście dobre w sprawach kosmetycznych, dlatego musicie sobie pomalować paznokcia. Jednego.
Okej, dobra, to ja wyciągnę.
Paznokcie to jest twoja brocha.
Tak, dokładnie. <laughs> To będzie wstyd, jak mi to nie wyjdzie.
Tak, więc mi to jeszcze widzowie wybaczą, ponieważ ja paznokci w ogóle nawet bez takich okularów dobrze nie pomaluję.
<laughs> Zmyjemy to.
Czas, start. Powiedz, jak skończysz według ciebie.
Okej, stop.
Pięknie!
Ładnie?
No.
No, poszło nawet.
Teraz wstyd będzie, jak mi nie wyjdzie.
Ty no, klasa sama w sobie. Ja bym tak zostawiała, no nie?
Teraz ja zakładam gogle. To będzie test, czy nadaje się jeszcze do mojej poprzedniej pracy.
Uwaga, czas, start.
No. O Jezus, ja nie widzę nic. Czy ja muszę dojechać do skórek?
Serio, Ola?
No dobra, no stop, no. Chciałam ładnie zrobić.
No, zrobiłaś to w 2 razy dłużej niż Wiktoria robiłaś.
No ja wiem, ale chciałam ładniej.
Jeszcze z tą uwaliłaś.
Pokaż.
Ale nie wyszło mi ładniej, na pewno nie.
No to w tym momencie jest remis, moje drogie panie.
No, ona bardziej zajechała skórki, a ja mniej. Tutaj tak wiesz.
Teraz dostaniecie dzbanek i kubek i będziecie musiały wlać wodę z dzbanka do kubka. Powodzenia. I to zrobimy na zasadzie, kto mniej wyleje. Tylko zanim zaczniesz, jest jedna zasada.
Mhm. No. Dobra.
<laughs> Te twoje oczy. Nie możesz dotykać dzbankiem kubka.
Dobra.
Uwaga, czas, start.
<laughs> Ja się boję.
Okej.
Nie dolać do końca.
Nie dolałeś do końca.
A.
Nie dolałeś do końca, no.
No to trzeba było szybciej mówić.
Stop.
A nie po 10 sekundach.
Jo, po godzinie.
No. Pięknie jest. Tylko tyle wylałam. Jest okej.
Łatwe czy trudne, jak oceniasz tak do innych challenge?
Tak trudne to było, żeby trafić, no.
To było trudne?
Ty jesteś moją konkurencją, ja nie mogę ci podpowiadać i mówić, że to było łatwe czy trudne.
A ja tu sądziłam, że jak mimo wszystko się gdzieś tam lubimy jeszcze.
Nie, już się nie lubimy.
A to jak rywalizujemy, to się nie lubimy.
Tak.
No dobra.
Tak?
Gotowa?
No.
Czas. Start. A miałeś niekorzystnie ucho.
O nie.
<laughs>
Ej. Nie, czekaj.
Czekałam na ten moment.
O nie. Ej, to było serio trudne.
No, to było trudne.
To było serio trudne.
To było trudne. I ty jeszcze... Wiesz, co ty zrobiłaś? No zobacz tak. Zrobiłaś tak.
Wiem, właśnie tak, bo ja tak mówię, coś łapię, coś... <laughs> Nie kurczę, podnoszę, coś tutaj coś nie działa.
Coś tu nie pasuje.
No dobra, no ja dużo wylałam.
Tutaj ja wygrałam zdecydowanie, ale to był bardzo ciężki challenge.
Tak, no. Tak, myślałam rzeczywiście, że to będzie trochę łatwiejsze, ale było ciężko.
Teraz będzie ciekawie, bo będziecie musiały ułożyć 3 krzesełka.
3 krzesełka.
Ale że krzesła?
Nie, <laughs> nie, mamy taką grę, takie małe krzesełka.
Nie, nie, krzesełka.
Zaraz zobaczysz.
Aha!
Uwaga, czas, start.
Tak? To tak?
Jest okej. Jest okej, dobra.
Klasa.
Ej, dobrze ci to wyszło.
13:52. Poszło ci bardzo dobrze.
Tak?
Dobra, uwaga, czas, start. O nie.
O nie!
Ola!
O nie! Za bardzo się teraz stresuję. Wchodź tu. Jest, ale to było trudne.
7 sekund. Ola wygrała.
No nie.
Nie.
<laughs> 32 sekundy.
No, to było mega trudne.
Nie, nie było takie trudno.
Aha, okej.
Było mocne zadanie dla Oli, które Ola przegrała, czyli malowanie paznokci. Teraz mocne zadanie dla Wiktorii.
Czyli co?
Znaczy w sensie mocna strona Wiktorii. Musisz pomalować usta drugiej osobie.
O nie! Przepraszam cię, jak ja cię skrzywdzę.
Uwaga, czas, start.
Jezus.
Ola, to są oczy. Powiedz, jak według siebie skończysz. <laughs>
Ale zamknij usta. Dobra, skończyłam.
Dobra, zajęło ci to 22 sekundy, ale wydaje mi się, że tu ocenimy look z Bartkiem po prostu.
Jak wyglądam?
Macie lusterko?
Masz powiększone usta.
Nie patrz, nie patrz na razie.
Nie patrz, później spojrzymy razem.
Ale masz powiększone, nie musisz iść na operację ust.
No dobra.
No, wyglądasz jak Kylie Jenner.
Kylie Jenner?
Później pokażemy.
Powiększanie ust tylko u Aleksandry.
Tak, nowa usługa. Zakładam ci.
Ale chyba to nie będzie łatwe.
To jest bardzo trudne, bo ja na początku, no tak jak Paweł mówił, trafiłam w oko prawie.
Dobra, gotowa?
No.
Czas, start.
Pamiętaj, jesteś profesjonalistką. <laughs> Twoje miny.
<laughs> Czekaj.
A ty zaczniesz?
No nie, czekaj. No nie. Nie, kurczę.
Dobra, czasu już nie mierzymy, bo to nie ma sensu.
O, to są usta, dobra.
<laughs> Już skończyłaś?
<laughs> Dobra, nie, nie.
Koniec?
Koniec.
<laughs> Okej. Jak wygląda?
Pięknie. Czyli słuchajcie, wychodzi na to, że nie ma sensu być profesjonalistą w żadnej dziedzinie, bo jak się świat odwróci do góry nogami, to nie dasz rady, nie poradzisz sobie.
To nie dasz rady pracować.
Poradzi sobie lepiej ktoś, kto się na tym nie zna.
Co tu się stało?
Ej, my chcemy teraz lusterko i się zobaczyć. O Jezus, co mi się stało? Wygląda... Zobacz, jak ładnie.
Ale powiem ci tak, tobie wyszło to zdecydowanie, nawet w usta ci nie trafiła.
No, Oli wyszło lepiej. Czyli kto finalnie wygrywa?
Nie wiem, a to była finałowa runda?
To była finałowa.
I co, o zwycięstwo?
Tak.
Ale ja nie wiem, ja nie liczyłam punktów, kto wygrał, to wy liczyliście.
No to idziemy na gofry po prostu.
I ty kupujesz mi, a ja tobie.
Dobra.
A oni niech sobie kupują.
Fiona.
Nie?
My jesteśmy na diecie.
A, no dobra. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Możecie wpadać na nasze Instagramy, link do Wiktorii i do mojego Instagrama jest w opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!